I witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w pierwszym Fame Cage do gali Fame 10. Dzisiaj moim gościem jest Kasjusz, Don Kasjo Życiński.
Siemanko wszystkim.
Mógłbyś mi zdefiniować termin mamrot?
Mamrot to jest najtańsze wino z Biedronki, z tego co kojarzę.
Jest takie wideo? To jestem, nie ukrywam, że lubię kupować w Biedronce i nie widziałem.
Jest chyba, tak mi się wydaje. Tak, a na pewno byłeś zajebany mamrotem.
I nie widziałem takiego.
A dlatego to cię interesowało.
Jeżeli...
Mamrot chodziło o Gamrota, który zaczął się do mnie pruć. Ja tak jak wcześniej, nawet nie chcę mi się o nim gadać już, bo nie będzie się wybijał na moim fejmie. Ogólnie to mam go w chuju, więc niech on jakby zniknie z mojego życia. Od razu mówię, nie wiem, wyprzedzając swoje pytania, nie wiem jakie tam masz przygotowane, ale jeżeli chodzi o walkę, to nigdy nie dostanie szansy od króla na wypłatę życia. Czyli z żulem on by chciał za walkę 2 miliony, a z gośćmi kurwa ze światowego poziomu dostaje kurwa 20-30 tysięcy dolarów. Mamrot bije się jak ciota, więc...
O co chodzi w twoim bifie z Nitro, a może z bifem Nitro i twoim, bo tak naprawdę to chyba...
On się tam tłumaczył, wiesz, jak on ogląda tę konferencję, nie? No ale to...
Ogólnie wydaje mi się, że ostatnio jesteś trochę takim farmazonem, no.
No nigdzie, kurwa, nie zostałem jakby przyłapany na farmazeusz, no że farmazonie, nie? Fajnie, że pytasz, tylko no...
Mhm.
No i tutaj jakby... Dzięki, byku. To jest Fame MMA show, kurwa, Hollywood tu ma być. No i to mnie wkurwia, więc ich to wkurwia, że ja żyję tak, jak właśnie na Freak Fightera przystało. Bawię się, kurwa, tu wyjdę sobie z melanżu na waleczkę, rozpierdolę Bambra czy jakiegoś, kurwa, Polaka i lecę dalej.
Jeszcze raz?
Gracjan nie zadzwoni dzisiaj. Na pewno nie, bo on, kurwa, nie ma nic na koncie.
Chyba nie, no nie stać go na ten SMS złoty 23.
On nie ma nic na koncie.
Halo, halo?
Halo? Gracjan z tej strony.
<laughs> Siemano.
No, ale będzie nasz Don Bajkopisarz wyjaśniany na konferencji przez Huberta Mściwujewskiego, bo Hubert Mściwujewski zna osobę, z którą się biłem i to jest potwierdzone, że ta osoba mi nie zabrała tego łańcucha, a wąskie grono, o którym Kasjusz opowiada, nie istnieje, tak samo jak jego zasady, bo zamiast gadać o zasadach, lepiej ich przestrzegać, Don Kasia. I będziesz wyjaśniany największy farmazonie w Polsce.
Ja pierdolę.
Halo, halo, witam wszystkich.
Cześć, cześć. Amadeusz, słyszymy cię też?
Siemano, Amadeusz, prosiłbym tylko o chwilę głosu, okej? Tak, i nie chciałbym, wiesz, żeby tutaj ktoś dzwonił w moim imieniu i poruszył jakieś sprawy w moim imieniu.
Dobra.
Znam wersję Amadeusza, chcę jeszcze poznać do końca wersję swojego kumpla, który pobił Amadeusza w klubie.
Nie czemu pobił, tylko biliśmy się.
Pobił, dokładnie tak, pobił. No i widzisz?
Znaczy no, z którym miałeś bójkę, no nie? I po prostu poruszymy ten temat na konferencji, tylko wiesz, Amadeusz, to jest trochę nie fair, że tutaj dzwonisz i mówisz tak
No.
On zawsze wyciera sobie
wprost i nie dajesz.
Ale dlaczego?
mordę kimś, widzisz? I widzisz, kurwa, frajeri, i cię wyjaśnił Hubert,
Ale to...
Znaczy nie, zrobimy tak, że
którym chciałeś sobie wytrzeć, kurwa, mordę. Ja pierdolę.
i Amadeusz, myślę, że to jest, wiesz, trochę takie, no też nie fair wobec mnie, no nie?
Ten farmazeusz tak, kurwa, zmienia.
Bo jak dzwonisz, to wiesz, że ja nie będę
Ale
Ale frajeri nie ma zasad.
miał tak...
On nie ma zasad, przed chwilą powiedział.
I
no dobra, dla mnie najważniejsze jest to, że Kasjusz kłamał.
Więc kto wyszedł na farmazeusza? Frajeri. Kolejny raz frajeri na farmazeusza wyszedł.
Przekrzykuje. Dla mnie najważniejsze było to, żeby wyjaśnić.
Bo Hubert zadzwonił, kurwa, i wyszedł na farmazeusza. Ja pierdolę. Już raz testy robił, nie?
Powtórzyć.
Że złamaną szczękę miał? Czy mózg, czy co tam, kurwa? Czaszkę miał złamaną. I wy mu zrobiliście, kurwa.
Chodzi mi, że mogę na narkotyki zrobić testy.
I wyszło, że nie miał żadnego złamania. I ja pierdolę. Przecież ty to jeszcze mu robiłeś, kurwa. Jeszcze z nim na konferencji się o to kurwa. No
No było taka sytuacja.
Dobra, przekrzyczał mnie jak zawsze.
farmazeuszem jesteś, kurwa, jest tyle akcji.
No halo, halo.
O, wiewiór!
Tak, tak.
Siemano Max, słuchaj, pojawiła się tutaj taka teoria, która jakoby miałaby obalić teorię niepokonanego Kasjo.
No, no.
Pierdol mi spuściłeś, że siedziałeś na mnie?
I ci biłem, tak.
A biłeś mnie i co?
Nie, w ogóle ci kurwa. W ogóle ci nie wpuściłem w pierdolu, ja siedziałem na ciebie i cię biłem.
Biłeś mnie i co ty myślisz, że twój cios, kurwa, coś mi zrobił? Don Kasjo, ja wiem, Boxdel,
Wiesz co, wystarczy, żebyś się kurwa
Nie mam.
i tobie bardziej.
Kasjo przyznał, że wpierdol dostałeś i tyle.
Nie, bo ty, ja widzę, że jakby nie byłem zamroczony.
Dobra, ale powiedz mi, jakim cudem ja miałbym cię poddać w dużych rękawicach? Jak?
Chuj mnie to obchodzi, ty. No, poddałeś mnie?
Miałem duże rękawice, mówiłem.
No ale to ja, wpierdol to co to się uznaje za siedzenie na gościu? To ja, kurwa, z każdą kobietą prawie przegrałem, ty.
Fajne masz kurwa upodobania.
Która siedziała na mnie.
A i każda cię leje pięściami po głowie?
Ja pierdolę.
Ty jesteś debilem, że kurwa mam na przykład w początku relację z tobą miałem, to nie znaczy, że mam kurwa mieć złe z Eltostem. Jak brzuch mojego przyjaciela nie musi być moim kurwa wrogiem od razu. Ja nie jestem tak zjebany jak ty.
No tak, tylko właśnie, jak nie musi być twoim wrogiem, to po co iść?
Ty od razu kurwa skreślasz każdego, kto kurwa gada znowu z Najmanem.
To po co iść dupę lizać? Bo to wiesz, jak on by podszedł...
Ja nie dupę lizać, tylko powiedziałem mu kurwa prawdę. Zachowałem się po prostu tak jak trzeba i powiedziałem mu kurwa tak jak było i tyle.
Aha, tak jak trzeba.
Nic więcej.
Aha. Czyli ty z nim ogólnie każdego dnia sypiasz?
Co kurwa?
Z Eltostem każdego dnia sypiasz?
Ale o czym ty kurwa teraz mówisz, bo nie rozumiem.
No bo mówisz, że powiedziałem mu, jak było naprawdę.
Co każdego dnia, o czym ty w ogóle pierdolisz?
No ty, kurwa, właśnie nie wiesz, o czym ty pierdolisz.
Odkleiło ci się coś od rzeczywistości?
Lisz, lisz, lisz dupę. Jak coś, to jak cię wyjebią z Fame MMA, to pójdziesz do MMA VIP, kurwa.
No, tak, kurwa. Tak, kurwa.
Do El Tosta.
Dobra, kurwa, zamknij ryj.
No, idź tam, kurwa, tam parter będziesz miał wtedy.
Na pewno Maxa nie wyrzucimy, bo jest to...
Z Eltostem, kurwa. Będziesz miał w 10 sekund w bocznej, w dosiadzie, kurwa, Eltosta.
Co możesz mi powiedzieć o pani Monice Laskowskiej, bo z tego co wiem, to nie dajesz jej już wywiadów.
No nie daję trzem dziennikarzom wywiadów.
Okej.
Czyli najlepszej polskiej dziennikarce, Mateuszowi Kaniowskiemu i temu z Fight Sport.
Kurwa, nie!
On wie.
Ale może powiesz coś na temat Mateusza Kaniowskiego, co byłoby ciekawe. Dlaczego Mateusz Kaniowski aż tak zaszedł ci za skórę?
No ja sobie pomyślałem o tym Kaniowskim, że ja mam na niego tyle asów w rękawie, że mógłbym mu zniszczyć tą kurwa karierę, nie? Ale pomyślałem, przecież ja nie chcę z nim kontaktu.
Okej.
Jak widziałem, jak tam się lansuje na ZUS-ie, a znam, no, szkoda gadać, jakim jest Mateusz, ale wtedy się cieszyłem, że zakończyła się po mojej walce z Eltostem. Jak leżałem w gipsie, a on przyszedł do hotelu naćpany i coś tam pierdolił głupoty.
O.
Ja wiesz, że jestem bezkompromisowy, jak mnie wkurwisz, to ciebie też zwolnię jak Pawłowskiego, nie?
No, nie zwolnisz, bo prędzej ci wpierdolę. <laughs> A mamy nowy telefon od widza.
No, okej. Ja mam pytanie do Kasjo, bo wiem, że tam Gamrot się tam obsrał, bo chce po 2 miliony chce dostać i dwie sztabki złota. Czy ty byś zawalczył z kolejnym zawodnikiem UFC? I na przykład Błachowiczem też.
Powiedz mi, jak nazwałbyś dziecko, które zrobi ci parkę w ringu?
Mi się wydaje, że... A jak ty masz na imię?
<laughs> Tomek.
No to pewnie tak zjebanie jak masz na imię. Tomek bym je nazwał.
<laughs>
Ja taki głupi jak ty, Boxdel, nie jestem.
<laughs> Dobra, ale to akurat było dobre, stary. No.
Tak z tego wszystkiego, co mówisz, to tak wynika z tego, że tak wychodzi na takiego trochę publicznego, jesteś osobą publiczną, zgadza się, nie?
Tak.
I jesteś takim troszkę konfidentem publicznym.
No to jak konfidenctwo to jest? A, czyli nie powinienem mówić, że ktoś jakby wypada z mojego towarzystwa, bo ciągle go widzę naćpanego? Skoro Boxdel pytał, czemu zakończyłem z nim, kurwa, znajomość. Ja pierdolę.
Czy zawalczyłbyś w boksie z Pudzianem?
Tak, oczywiście.
Czaję, czaję. Także Boxdel ogarniaj Pudziana, bo to normalnie będzie najlepsza gala. Ja teraz wstaję rano, tylko czekam, mówię, kiedy będzie ta gala. Jak jeszcze 2 tygodnie i jazda, nie? Już wódkę kupuję.
<laughs> W każdym razie to, co zrobiłeś Mateuszowi Kaniowskiemu tym cage'em, no to
Co zrobiłem?
komentarze typu Ćpaniowski i myślę, że no, przeorałeś.
Teraz chciałeś dopytać, chciałeś sensacji, tak jak to mówisz, wszem i wobec, że lubisz to, więc powiedz, że ty zrobiłeś mu. Ja pierdolę. Pozdrawiamy, miłego dnia.
Fajne 2 godziny. Trzymajcie się.
Kocham was.
Nara.